Uszanowanie, drodzy widzowie. Taki oto krótki film przedstawiający pomysłowość Polaków naprawdę nie zna granic. Więc poprzedni zestaw, jaki był w tym silniku złożony GY6 139 QMB, był na długich zaworach. I co tu ktoś wykombinował? Zamiast kupić sobie klawiaturę z innymi krzywkami do tego silnika, to jedynie co zostało zaspawane, jak sami możecie dostrzec, ta tutaj ten konik, który bezpośrednio ten trzpień, który napędza nam zawór. Z jednej i z drugiej strony, wydechowy i ssący. Jak sami widzicie, no naprawdę pomysłowość nie zna granic w tym naszym narodzie pięknym. W każdym razie, według mnie jest to oszczędność, to po pierwsze, po drugie taka partyzantka, jak już to wspomniałem. Jeszcze pokażę Wam klawiaturę, która powinna być prawidłowo bez akurat zaspawania, tylko taka nakrętka kontrująca nam, aby nie uciekał, nie odkręciło się nam to. Wiadomo, to jest na gwincie, w jednym, drugim koniku napędzającym zawór, ten trzpień. Więc naprawdę no, ciekawa, ciekawa sytuacja. Myślałem, że mnie już nic nie zdziwi, a jednak bardzo dużo rzeczy potrafi zaskoczyć człowieka, jeżeli akurat coś w czymś się grzebie. Koszt tej klawiatury to jest 35 zł na internecie, na popularnym serwisie aukcyjnym, dobrze wiecie jakim. Ale no cóż, zamiast 35 zł wydać, to woli jeden z drugim przeznaczyć na wieczorne piwo albo wódkę. I efekt mamy jaki mamy. Klawiatura jedna, druga, jeszcze od biedy. Znaczy się ta, która nie ma tutaj przyspawanego trzpienia do konika zaworowego, jeszcze jest w dosyć dobrym stanie, a druga klawiatura, jedynie co to można by było te koniki wymienić i jeszcze by od biedy ujdzie w toku, ale aczkolwiek ona jest do wyrzucenia, bo naprawdę ten silnik, jak to jak widzę poskładane, to rzeczywiście czasem woła o pomstwę do nieba, a te silniki są właśnie bardzo fajne i potrafią długie kilometry, długie tysiące kilometrów zrobić, ale niestety są zazwyczaj uszkodzone przez zaniedbanie albo takie partyzantki, jakie możecie dostrzec na tym filmie. Dobrze, kończę. Dzięki śliczne za uwagę. Pamiętajcie o subskrypcji, łapkach w górę lub w dół, udostępnieniu tego filmu. Niech się niesie po internecie.